Ticket po spacji ilość losów, które chcecie kupić. Jeden los kosztuje was jedną chudzinkę, a do wygrania będziemy sobie losować kod na 3 dni premki, 3 dni wypożyczenia KW 122, 3 moduły drugiej klasy, więc myślę, że to akurat dla tego KW i na 6 emblematów. Siema zielony. Mam mega ważne pytanie, ale takie mega? Pytaj. Pytaj grami. Siema Cloud. O której jutro stream? Ha, ale dobrze, że pytasz dzisiaj, żebyś jutro nie truł wafla. Jutro nie ma streamu. <laughs> Jutro nie ma streamu, dlatego dzisiaj gramy sobotnio. Miał być stream o 13, ale wczorajszy alkohol mnie pokonywał do dzisiaj jeszcze. <laughs> Nie, jutro jest dzień pełnej chillery, relaksacji i rekonwalescencji. <laughs> A nie no, dzisiaj nie, no dzisiaj sobie posiedzimy, tak, dzisiaj posiedzimy trochę dłużej niż zwykle, więc spoko. Mam przynajmniej nadzieję, że mnie nie zmoże sen, no trochę nie zmoże sen, trochę dzisiaj pospałem wprawdzie do południa, ale... Czyli znowu woda. <laughs> A relaksujesz się wodą? Nie, jutro tak jakby nigdy nic, siłownia z rana, ale właśnie musimy zakupy ogarnąć, sprzątanie chaty, bo dzisiaj nam to nic nie wyszło, więc jutro jest taki dzień, <laughs> żeby zamknąć na spokojnie cały tydzień <laughs> i się przygotować do nowego. Ale w poniedziałek, czaty, się widzimy. Nowa porcja dropów w poniedziałek, więc w poniedziałek, najpewniej też we wtorek. Zobaczymy. Pijemy zdalnie. Widmo, ja nie, ja dzisiaj nie. <laughs> Przynajmniej nie na razie. Na razie możesz pić moje zdrowie.
To musiał poczuć.
W niedzielę są sklepy zamknięte, ale myślę, że znajdziemy jakiś sklep, który będzie, kurwa, miał kącik czytelnika, czy tam inny punkt pocztowy, czy coś tam.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Znajdą jakiś sposób, żeby mi sprzedać podstawowe produkty.
Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
Żabki są zawsze otwarte? No ale w Żabie jakbym miał zrobić takie zakupy codzienne, takie zakupy codziennej potrzeby, że tak powiem.
Moje zdrówko, no to dziękuję. Rano napiszę, dobra, to ja cię zaraz grami na Discordzie zablokuję w takim razie. <laughs> Żebyś mi nie truł. <laughs> Osiedlowy monopol. Cześć, nie mam na osiedlu monopolu.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Ale mnie oszukał. Oszukista jeden. Tygrys 2? Nie no, odbijam, wiadomo. <laughs> Super Hellcat? Kurwa, z APK mnie przebił. A z tego co pamiętam, Super Hellcat nie grzeszy penetracją na APK-u. Siema Gnol. Warto brać Isu Katynia? Isu Katyń jest spoko. Jest... Ma ten taki powiew starego, starego, starego Isa z drzewka, ze starym dziełem. Jaką nutkę chcesz? Co ty zaś wymyślasz, Agamakur?
To musiał poczuć.
Dobry wyjazd. <laughs> Super Hellcat z hechełka w ogóle.
Mam go na celowniku! Jednego mniej.
Skończyły mi się apeki.
Jednego mniej!
To wracamy bronić. Jaki Little Big? Nie no, Agamakur, co ty to? To się nie wpasowuje w dzisiejszą playlistę. Dobra, kuknijmy, co tu się dzieje na dole. Czy coś się uda zobaczyć. Jakieś zagubione fałki albo inne projecta.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Co tam, wariaciku? Ładujesz?
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Cel namierzony. Pojazd przeciwnika zniszczony.
Easy. Siema, Mikax. Po urlopie? A gdzie to się urlopowałeś? No nie no, czemu oni mi kurwa cały czas na dupsko wyjeżdżają?
Czołg unieruchomiony. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ach, hity. Dobrze, Arta się mną nie zainteresowała jeszcze.
Dorwaliśmy go!
Czy VZ też mi zaraz wyjedzie na dupę, jak po raz trzeci będę chciał stąd odjechać? Chcę łapać przestrzały na tą fałkę, jakby miała się wychylać i schować się od Arty też przy okazji. O. Czaty, będzie MK, jak wygramy. 4200 już zrobiłem, 5 fragów.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Szósty frag. Siema, kaczkomat. <laughs> Braknie 50 expa. A sprawdźcie z ciekawości na Tomato GG. Ile na MK. Ciekawi mnie tylko, jakim cudem on mnie spotuje tutaj. Ale złapiemy go w kleszcze. Siema, Mona. 1478? Oj, to dużo. Może jakbym 8 fragów zrobił? Jakby Radley wjechał. 7.
Dorwaliśmy go.
I 8. 5300, 8 fragów, musi być MK. Ja już sobie nastawię tutaj oklaski, żeby włączyć.
Już sobie tutaj ja już mam palec na oklaskach, czaty, nie? Patera. Pokazał ojciec, jak się gra, że jak chce, to się umie. Tak. Patera, pato. No i emeczka. Pięknie. Boziu, ale jestem dobry jednak. Aż se jeszcze raz przeklasnę. Gratki mistrzu, pa jak Kratos, jak pokornie. <laughs> 1478 było na MK, ja 1708 zrobiłem, ale wariot. Ale wariot, wyślij do Halaka i Multiego, nie. Do Halaka to jakieś 300 expa za mało. Siema Rekton. No spoko, bitwa nawet siadła. Trochę beka z tych szóstych tierów, które się ode mnie odbijały, nie? Ale... A jak zarobkowo? Bo mi się apeki wprawdzie skończyły. No ale elegancki wynik. 183 tysiące do przodu, tak można się bawić.